You don't know pride. You don't know fear. You don't know anything. You'll be perfect.
Awa Legiony Sława i chwała z tej strony Młoteczka na waszych ekranach Portal 2, ze mną dzisiaj jest Purpose. I się nie wita.
Już.
No nie tańczy nawet. Jaki w ogóle gbur.
Dobrze, już tańczę.
No, proszę się przywitać ładnie.
Proszę bardzo. Zatańczyłem, pa, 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 jaką falę odwaliłem normalnie.
Piękne są twoje tańce.
Dobra, wiecie co, nie ma...
I z nami są też YouTube, <laughs> znaczy czatełki i pozdrawiamy Artpie bardzo serdecznie, twoje zdrówko również. I krzyczy Artpie, halo YouTube. Tak, są z nami YouTube, są z nami czatełki.
Pozdrawiamy tych, którzy twierdzili, że już nie będzie więcej portala.
Tak, wątpiliście w nas, a my daliśmy radę.
Tych to najbardziej pozdrawiamy. Dobra, wskakuj. Wskakuj mała, bo jesteś...
Co wskakuj?
No bo mi się, jak ja przez to przelecę, to się zepsuje.
No ja wiem, ale to ja muszę ci ufać w takim razie, to ja się nie zgadzam na zaufanie tobie.
No musisz. Uf, uf.
To ja polecę tamtędy.
<laughs> Zaufaj. Którędy? Bo czekaj, czekaj, już taba.
Tam. Tu są kolce, nie ruszaj się. Purpose, tu są kolce. Purpose! <laughs> Czemu mnie w kolce?
Nie ruszałem się, nie ruszałem się. Czekaj, trzeba tu wymyślić, jak to zrobić, żeby...
Czyli te kolce trzeba zniknąć jakoś?
Trudna sprawa dla reportera.
Co trudna... Ja wiem, bo ja...
Ej, mam się pochwalić dykcją, bo ci się podobało, to ten, to może...
Dobrze, bo Purpose umie w dykcję, ja nie umiem, to się chwal.
Wyindywidualizowałem się z rozentuzjazmowanego tłumu rozrewolwerowanych prestidigitatorów z powyłamywanymi nogami. Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dostałeś akurat znicza po tym, jak to powiedziałeś. Ja jestem cały czas pod wrażeniem.
A, trudno.
Ja bym w życiu nie umiała tego powtórzyć.
Dobrze, czy ten... Czekaj, coś trzeba tu wymyślić.
Jakoś się trzeba uchronić przed tymi kolcoma. Tylko <laughs> ja nie mogę, jak ja dzisiaj do ciebie mówię, jakbyśmy po prostu mieli coś z mózgiem.
A wety mi to, wety mi zrób tak, jak ja zrobiłem tobie.
<clears throat>
No, wemy ty mi zrób tak, wety mi zrób, no.
I zaraz się okaże, że ty masz co, szczuplejszy tyłek i że przelecisz?
Tak.
No to proszę. Proszę, pokaż mi swój szczuplejszy tyłek.
Gdzie ty ustawiłaś, żeby tam, że, gdzie tu, a tutaj.
Po twojej prawej jest tu.
Po mojej prawicy, dobrze.
No i popatrz. No i kara. Grubasie. <laughs> Bo to musimy pewnie jakoś w locie coś zmienić. Albo jakiegoś przyciska znaleźć, żeby zawrócić czy coś.
Ty, a czy ja byłbym... Nie byłbym. Chociaż? Czekaj, jeszcze jeden numer spróbuję, dobra?
No, pokaż. Pokaż, jak próbujesz.
Wydaje mi się, że będę w stanie zrobić taki numer.
No.
Pato.
No, pato.
Logia. O.
A, Jaki purposz!
Tylko, że co?
No, rób. I czerwony nad tobą.
Tylko co mi...
Nad tobą czerwony.
Dobra. No i pato. He! Ja to jednak jestem mensa, co?
Jaki purposz poleciał na Marsa. No, tylko jak ja do ciebie dołączę? Muszę tak samo pewnie.
Guziczek jest, który wyłącza kolce.
A.
Przypuszczam, że to jest guziczek, który wyłącza kolce.
Pokaż, jak wyłącza kolce.
A nie, odwraca strumień.
They can't hear you. That's horrible. I can only imagine what a horrible
Ty, GLaDOS do mnie mówi, a do ciebie nie. Co za podła masz...
Nieprawda.
Tak?
Do mnie też mówi, że jesteś podłą maszyną, mi powiedział.
Aha. Dobra, czekaj, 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 no czekaj.
Powiedziała.
Niech no ja wymyślę, co teraz trzeba tutaj zrobić. Ten strumień musi polecieć... Czekaj, to ja muszę...
Wiesz co, bo tu chodzi o to chyba,
Mhm.
że musimy jakoś tak wycyrklować, żeby mnie nie walić w te kolce, a żebym mogła powtórzyć to, co ty zrobiłeś w momencie, kiedy mi znikają te portale tutaj.
Aha.
No bo jak ja przelecę, to mi zniknie.
Ale po co mam odwrócić strumień?
No.
Do czego to ma służyć?
Nie wiem. No nie wiem.
Daj mnie pomyśleć, daj mnie pomyśleć.
A może patrz, bo ty mi musisz teraz tu i odwrócić strumień, żebym ja mogła w niego wejść, a potem mi odwrócić, żebym ja sobie mogła porobić. No i teraz popatrz, żebym ja mogła przelecieć, to ty mi musisz odwracać.
Odwracam strumień.
I teraz ja muszę sobie porobić rzeczy.
I ty musisz tam przeskoczyć, tak? I czekaj, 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 teraz... No dobra, no jeszcze nie przeskoczyłaś.
Co ty mi?
No bo chciałem, żebyś... No przeskakuj! I teraz ja ci odwracam i muszę czerwony tutaj.
No ja się bałam!
Pato. Co się teraz wydarzy?
Patrz.
He!
I widzisz, jaka jestem mądra?
Dobra, niech ci będzie, <laughs> że to ty to wymyśliłaś. Dobra, wracaj.
No, ja zainspirowałam.
Kurde, nie zdążyłem. <laughs> Chciałem ci cofnąć to.
Jestem szprytniejsza niż ty.
Blue, do you feel betrayed by Orange for telling me those
No i dobra, easy peasy lemon squeezy.
I już.
horrible things about you? If Orange had said those things about me, Orange would never make it to the next free assembly station.
O nie! Obgadujesz mnie z GLaDOS.
No, co mam ci powiedzieć, no.
Masz z nią romans. Ja wszystko powiem Natalce.
No dobra dupa maszynowa jest, no.
<laughs> Ja wszystko powiem Natalce.
Czy Natalka by chętnie popatrzyła.
<laughs> Jak robisz to z maszyną?
<laughs> No, GLaDOS to jest, wiesz, to jest intelekt, nie?
Serio?
To wiesz, to...
Kupię ci taki, wiesz, core GLaDOS z mechaniczną ręką, if you know what I mean. <laughs>
You both made it.
Dobra, wystarczy.
It seems no matter what I try to do to teleport or destroy you, you can't seem to
Kara. Kara za rzucenie wstrętnych pomysłów.
Tutaj.
going. Keep testing.
Tutaj.
Don't either of you try to be better than the other?
Dziękuję, Gwałcinie.
Co to jest? Czemu tu jest
It's like you're just
Bo tutaj
takie coś?
machines.
coś się odbija i ląduje. Jak się tym... Nie! Nie, nie chcę!
Już. <laughs> Skończyłam panikować.
Przeskoczyłaś. Dobra.
Bo my musimy do tego przyciska jakoś.
Ja wiem, że my musimy do niego, ale co dalej?
Bo my tu hopsanie mamy jakieś i...
Tutaj mamy drugie hopsanie.
Dobrze, to trzeba się jakoś wszczelić. I tam jeszcze trzeba się jakoś...
Tutaj, czekaj, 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 czekaj.
No.
Źle to zrobiłem. Czekaj, bardzo źle to zrobiłem.
No tak.
Jeszcze raz skaczę. I teraz...
No, pokaż. Bo tu się trzeba jakoś... Ja wymyślę.
Tutaj...
Ja jestem mądra w tą grę.
Aha, dobra, czekaj, bo my możemy tutaj przejść przecież.
Aha, bo tam jest jeszcze jakiś taki dynks. Co on ma?
Co to dało?
Promień daje, odwraca promień.
Coś...
Nad tobą jest ten tunel taki.
Dobra. Okej.
To jest prawie dobry plan, tylko że potrzebuję mieć to coś gdzie indziej, żebym ja mogła do tego wskoczyć, wiesz?
Okej.
<laughs> Znowu poszedł krystal Seksmasterki. Nie wiem, co dzisiaj z tym krystalem macie. No. A czy ja tam bym doskoczyła jakoś? Czekaj, ja sobie pójdę i zobaczę, co ty tam w ogóle...
Mam pomysł. Czekaj. Wiem, co musisz zrobić.
Bo ty mnie musisz jakoś tak wyszczelić, żebym ja tutaj mogła.
Dawaj na drugą stronę. Dawaj na drugą stronę.
To dopiero wróciłam stamtąd, no.
Jump. Wal tu.
<laughs>
I wal tu.
No dobrze, i teraz ja w to wpadnę.
Sprawdźmy, co się wydarzy.
I tylko, że mi to zniknie, bo to ja nie powinnam ja tym walić, tylko pewnie ty. W sensie, bo ty nie dasz tu walnąć rady, żebym ja... Ale to właśnie, czekaj, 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 czekaj. Ja przejdę tak, bo tam na górę jeszcze trzeba.
No i ty teraz trafiasz do mnie.
I coś mogę kliknę.
I tam możesz postawić też portalka teraz.
Okej.
I teraz, dobra, już wiem. I teraz ja muszę zawrócić.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Ja muszę teraz zawrócić. Ty już tam postawiłaś portalka, pięknie. Teraz strzelasz, czekaj, jak ja wyskoczę tutaj, to teraz ja muszę zrobić OK, już wiem.
Purpose, bo ja muszę ci zrobić tak.
Co?
Idź na katapultę.
No po co mam iść na katapultę?
Idź na katapultę, ci mówię. Nie pyskuj.
No dobra, jestem. Tylko co nam to dało? O, zablokowało.
Rozejrzyj się, co tam jest.
Aha. Dobra, jeszcze raz proszę. Wow.
Co ty zrobiłeś?
Tam na górze nie ma nic, absolutnie. I to jest największy problem.
Yes, I know you did that, Blue.
A nawet wyjście tam, a bo tam jest wyjście.
Don't look so proud.
Tam jest wyjście.
Dobra.
Teraz dobra, ja tu jestem. Pytanie, czy ty możesz wrócić tutaj jakoś? Możesz! No to ty idź na katapultę teraz. No przecież... Aha, nie możesz, bo masz wciśnięty guziczek.
Poza tym jest taka kwestia... Czekaj, po co ja ten guzik wciskam?
Bo wtedy się otwiera tamto, tamto, tamto.
Aha, dobra.
A...
Aha, dobra, wiem. Ja mogę stąd.
No.
Dobrze, tylko na co mi to teraz jest?
Ja cię nie widzę w ogóle. I co ty robisz?
Wiem.
Ach, bo ty tam jesteś.
Dobra, skacz. Po prostu, już jesteś.
Aha, bo ja muszę umrzeć tylko. Ui.
Umrzyj, umrzyj, skacz i działamy.
<laughs> Wojtek, Młocia załatwi Purposzowi Mastuklador.
I'm sorry. You did actually fool just now.
<laughs> O, szeregowe czego było za mało?
No i teraz jump.
Ja, jump. Ui. Och, to bolało. I teraz ja tak, o. I patrz, jak jesteśmy najlepsi. No i młotka leci na Marsa.
Wszystko co ma.
I widzisz, i ja znowu wymyśliłam, co trzeba.
At the start of this course, I was worried you were becoming too close, but in my attempt to drive you apart, I learned something important
Tak jest. <laughs> Pięknie. Kolejne prześnięte.
Jesteśmy mądrzy.
about trust and betrayal.
<gasps> Zdradzasz mnie!
Your brains are too small to feel either of those emotions, so I can trust you 100%.
No z GLaDOS, no.
O nie! Ona nas powiedziała, że jesteśmy za głupi, żeby ją zdradzić. Mi jest przykro w tym momencie.
Easy peasy.
To jest twoja kobieta.
Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. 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 Zobaczymy jakoś.
Na razie, wujku. Dopadniemy ją. Purposz, dopadniemy ją i rozbroimy na części.
Tak jest. This is the last test of the standard course.
To jest 8 z 9.
It's just something I whipped up for you.
Dobra, co teraz tak, co nam to daje?
I thought you might enjoy a challenge for once.
Odwraca znowu promień. Teraz tak, na pewno tak i na pewno...
I tam są lasery, patrz. Tam są kolce, ja nie wchodzę.
Czekaj, niech no ja przemyślę, co my tutaj... Chyba nie ma innego wyjścia. Czekaj. Jest. Ty idziesz tutaj.
Ja nie, bo tam są kolce.
Tam idziesz, wskakujesz tu.
No, zabijesz mnie.
Nic ci nie będzie.
Chyba ty. Tam są kolce, Purposz, ja nie chcę.
<laughs>
Ja nie chcę w kolce, proszę mi przestać w kolce.
Dobrze. Aha, tu są kolce, no tak. I one cię zgniotą teraz.
Nie zgniotą mnie. Purpose, obiecałeś, że wszystko będzie bezpiecznie.
Zgniotą, zgniotą. Nie, nie, nie zgniotły. Czyli teraz musisz jasno niebieski walnąć. W to po drugiej...
Jasno-niebieski na pewno.
Tak.
No, w kolce mnie!
Dobra.
Odwróć!
Dobra. Tylko co dalej? Co dalej, bo wylecisz z powrotem tym.
Tam jest na górze.
Nie, jasno niebieski na górze.
Już.
Nie, to teraz cię... Czekaj.
Do góry.
Będę cię tak starał się. No ale do góry to wrócisz do ciemno-niebieskiego.
Bo ja...
Myślę.
A to ja tam muszę tam. W dół mnie weź, w dół, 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 w dół. Bierz mnie w dół. <laughs> Purpose, bierz mnie.
Dobra.
<laughs>
Dobra.
<laughs>
<laughs> Obsrałam się, no!
Dobra, o, idealnie. Dobra. Za tobą! Albo przed tobą.
Odwróć mnie!
Odwracam cię. Uwaga, bo tam masz tego gościa, co ci będzie do ciebie strzelał.
Co mam strzelał? Co? Nic mnie nie strzelał.
Dobra, jesteś.
I co teraz?
Pięknie. No rozejrzyj się, bo ja nie widzę, co tutaj jest.
Tam jest zawrócenie tylko. To ja muszę chyba na ten balkon.
Tak jest.
Dobra.
Dobra, jesteś. I widzisz gościa, co będzie do ciebie strzelał?
Widzę, on ma kostku. O nie! On już strzelał do mnie. A nie da się mu jakoś postawić portala, żeby do niego doleciały te promienie?
No właśnie myślę nad tym, tylko że czy on ma tam miejsce, żeby... Da się, to... Nie, nie da się.
Czekaj, bo ja...
Czekaj, chociaż ja jeszcze mam tutaj, tylko nie, to mi kompletnie nic nie daje, to jest bez sensu, totalnie.
Tak, żeby jego portal złapał i wtedy go w kolce.
Mam jeden pomysł jeszcze, co mógłbym zrobić. Nie, nic mi to nie da. Czy ty masz gdzie zeskoczyć z jakiejś naprawdę...
Ja mam! Purpose, ja mam, czekaj.
Co? Aha, muszę odwrócić teraz. No tylko, że on poleci na ciebie.
Odwróć go. Nic mi nie będzie.
On poleci... No patrz się tam, że on... Aha, dobra.
I kostkę ci da z powrotem.
Dobra.
A tam co jest? To może ja z tą kostką i z tym gościem wrócę do ciebie po prostu. Czekaj, ja lecę.
No... Tylko co nam to...
Stój, stój, mamy kostkę, więc tą kostkę będziemy mogli z nią coś zrobić. Jeszcze nie wiem co, ale na pewno to będzie mądre.
Tylko, że... Gdzie to leci?
Ja tu. To czekaj.
Kostka gdzie?
Chodź ze mną. Odwróć.
Czyli odwrócić, dobra. Gdzie ty jesteś? Bo ja już zdurniałem. Tutaj jesteś, dobra.
Ja lecę i kostka też leci. To poczekaj na kostkę jeszcze.
Skacz, okej.
I my tą kostkę weźmij ją.
Jest kostka, trzeba złapać ją.
O.
Mamy kostkę. Tylko co nam to wszystko daje? Teraz najważniejsze trzeba byłoby jakoś skoczyć.
Bo możemy jakoś nas... No.
Gdzieś trzeba się... O tutaj, dobra, wszystko w temacie, patera to.
No, poka to.
Sprawdzę, co mi to da. Jestem po drugiej stronie.
I mamy kostkę, którą ja mogę wziąć.
No to weź ze sobą kosteczkę i wszystko w temacie. I skacz tam. I tutaj jest miejsce na kosteczkę i kończymy tę planszeczkę.
Ui! No i widzisz, jaka jestem mądra, jak to wymyśliłam?
No i wszystko.
Biegniemy.
No i wszystko. No i ostatnia plansza nam została.
I pięknie.
Rozwaliliśmy to, po prostu roznieśliśmy tą grę.
Jesteśmy mistrzami.
Further, I will make you complete one more test outside of the standard testing track.
Siema, Mirabelka. Dobrze cię widzieć.
Please refrain from doing those childish gestures while you are up there.
<laughs>
Zabrania nam. Ty nam, GLaDOS, nie będziesz mówić, co my mamy robić.
Ja zaraz jej zrobię dziecinny gest.
<laughs> Kamerę masz wyłączoną, Purpose, nie będzie widać. <laughs> Ale wiem, o jakim mówiłeś. No widzicie, i ja jestem mądrzejsza od Purposza.
We need to find the power station at the end of this core.
Proszę na czacie, kto uważa,
Wow.
Humans must have accidentally
że Purpose jest mądrzejszy,
O!
disconnected it from my grid.
to robi na...
Wow!
I am sure it was just a technical
Uwaga! Chowaj się!
Dobra, już.
error.
Jak uważacie, że Purpose jest mądrzejszy, to robicie dildo seksmasterki.
Oh, those plates.
A jak uważacie, że ja jestem mądrzejsza, to robicie Vogue na czacie. I kto pierwszy dostanie swoją ikonkę, ten wygrywa. 3, 2, 1, go!
My musimy tutaj... Dobra, wiem, co my musimy tutaj. Ja już, Paweł, jak ja jestem mądry.
Pokaż.
Dziękuję. No i co?
No i Vogue poszło.
No, wiesz, no.
Ty nawet jednego penisa nie dostałeś, seksmasterki.
No, no wiesz, no co mam ci powiedzieć?
<laughs>
No jesteśmy u ciebie na live'ie. Co teraz? Na pewno...
Może to trzeba... Co tam jest?
Myślę, że to ja...
<gasps> Ty widziałeś, jaka tam jest w ogóle SS-maństwo, jakie tam jest?
Tak. Widziałem, tylko że chyba to ja muszę teraz puścić tego, tylko po co?
Tam są SS-many milion. Rzesza się tam buduje. O, o. O, o. Ups.
Młotka!
Bo ja poszłam zobaczyć.
Co my tu musimy zrobić? Dobra, widzę, że tam można...
Co tam masz?
Tam widzę portalka.
Okej. I popatrz, i wtedy jak się tam gdzieś jakoś przeleci, to wtedy jak weźmiesz...
Tylko...
Oj, bo zgubiliśmy. To czekaj.
Dobra, wiem, co trzeba zrobić. Schrzaniłem to. Czekaj, już to naprawiam.
Ja wiem, że to schrzaniłeś, czekaj.
Tak, tutaj, brawo.
Tutaj, tylko że ja umrzyłam. To
No
Do they want to
musisz sam
właśnie.
play in the war, those tourists?
spróbować.
Chyba ty, bo zaczynasz od początku, to musisz strzelić tutaj, wiesz, mniej więcej.
No dobrze.
A potem tam zablokować. Zabloczyłaś? Pięknie.
Zabloczyłam i teraz ty musisz ukraść portalka i sobie tam postawić.
Znaczy ja sobie postawiłem, tylko że gdzie mam czerwony teraz postawić? Czy tu mamy gdzieś miejsce, że można sobie przejść?
No zamiast mojego gradu.
Proszę bardzo. Czekaj, już mam. Już wiem, jak to zrobić.
No.
Dobra.
Coś ty tam zauważył. Czemu ja?
Nie ma za co.
Czemu to zawsze muszę być ja?
Ale poczekaj, bo myśmy sobie tutaj nie zrobili tej zasłony i teraz jak ty chcesz to zrobić? Bo tutaj powinna być... A to czekaj, to ja wiem jak. Czekaj, czekaj, czekaj. O! I ty teraz obok musisz rurkę, żebyśmy do rurki wpadli twojej. To żółty musisz gdzieś tu.
Gdzie?
Tu. Tu gdzieś żółty.
Tu? No nie masz... No, dobra.
No.
Chociaż może ty.
No i mnie <laughs> zabiło, bo ciebie zabiło.
The electrical structures down there.
No tak.
Ale rozumiesz ideę?
Tak, rozumiem ideę.
Siema, Lady of the Moon. To czekaj, to teraz ja będę kraść portalek, tak?
Zblokowani. Tak, teraz ty musisz postawić tutaj na górze. I jeden tutaj.
O, idziemy.
Pięknie. Letymy.
I teraz pamiętaj tą zasłonę nam tam zrobić tam. Zanim się, że tak powiem, brzydko spuścimy na dół.
Mhm. Nie, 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 to ty musisz teraz ciemno-niebieski tutaj walnąć. A nie, zasłonkę tutaj.
Ty najpierw, bo zasłonę, bo nas posiekają.
Tylko który teraz? Kurde, czerwony czy żółty to był?
Ty musisz teraz żółty.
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 Dobra.
I ja teraz muszę <laughs> granatowy. Dobra, to ja muszę granatowy tu. Okej, ja jestem, masz, jesteś, żyjesz?
Dobra, mamy to.
Wszystko do... A!
Nie, czekaj, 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 nie, nie mogę. Kurde, co jest?
<laughs> Bo nas strzelały.
Attention, target structures
Trzeba było troszkę...
Ty za nisko dałaś ten.
to meltdown in a
Ja
Za
few
tam nie mogę niżej, bo tam jest
wysoko dałaś.
and hope the explosion powers the system.
drzwi są. Więc to trzeba wyżej osłonkę zrobić.
Nie da się, też nie mogę.
Bieraj tego portala.
Dobra.
To jak to w takim razie? A tutaj nie ma jakiejś ściany, żeby im puścić, żeby ich pozrzucać? Nie ma.
Czekaj, daj mi pomyśleć.
Czekaj, bo popatrz, to można obok siebie, tylko musimy się ładnie zmieścić. To byś musiał tak, wiesz, na skraju tutaj. A ja wtedy tu. I może dalibyśmy radę.
Nie no, ty stawiasz tą.
No ale najpierw musimy się zasłonić tu.
No to zasłoń. Tak, bo ty zasłaniasz, ja mam teraz portale te, wiesz.
Chyba nie.
Okej. Aż ty cholero.
Nie,
Dawaj, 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 strzelaj już zasłonką!
nie wzięłam! <laughs>
Nie tego użyłaś. Mensa.
Mensa! Ale to ja już jak byłam na górze, to wiedziałam, że zły portal.
No mensa, to se zapamiętaj może, który to jest portal.
Dobra, to ja biorę zasłonkę i będę musiała granatowym.
Ciemno-niebieski.
Tak.
Tak.
Nie wierzę po prostu.
Oj, mensa, mensa.
Jak te osiełki. Platynowa lama dla nas na czacie, słuchajcie.
Dobra.
Ja robię zasłonkę nam jak najbardziej z boku.
Tak.
A ona się nie da bardziej.
Trochę bardziej z boku.
Nie da się.
Da się, bo przecież robiłaś przed chwilą. O, no i co się nie da?
A tak bardziej.
Co się nie da, co się nie... No kurde, dawaj, dawaj ją, dawaj ją, dawaj.
Ale ty mi zmieniłeś mi.
You have until navigating your space salvage.
<laughs> O, mała lama w tym momencie właśnie wyskoczyła.
I can tell I created this test.
<laughs> My coś nie widzimy, Purpose. Nie mieszczą nam się dupy tam.
Teraz ja.
Teraz ty, to ja bierę to.
Czekaj. Mhm.
I będę jasno-niebieskim.
Daj mi pomyśleć.
Rozejrzyjmy się. Czekaj, popatrz tam!
Tu są. Dobra, już wiem, jak to trzeba, już wiem, jak to trzeba zrobić.
Tam jest jakiś tynks.
Proszę bardzo.
No, pokaż. Ja pierdzielę, jaka męsa po prostu, nie?
No. Teraz strzelaj, żebyśmy właśnie wpadli do tego. Pięknie.
Jakie... Ja po prostu nie mam pytań, jak żeśmy nie zauważyli. Czekaj, bo to twoje zniknie i zaraz moje zniknie. No dobra, bo tam jest balkon, wszystko jest dobrze. Szybko! Jesteś? Żyjesz?
Jestem. Wszystko w temacie.
Uff. <laughs>
Aha, nie, nie wszystko w temacie.
Jak to? <laughs> IQ milion, <laughs> czaty piszą.
Dobra, ja zblokowałem. Ty musisz nam...
<laughs> Zrobić znowu dynksa.
Tylko żyj. Z dupy jesień średniowiecza, tylko jak?
Czekaj, ja to zrobię, patrz, ja umiem. O, i teraz lecę na Marsa po długopis.
A, zrobiłaś, no dobra. Ja powinienem był pierwszy, bo będę musiał blokować nam.
Tam jest milion laserów. Purpose, ja zemrę.
Nie wiem, gdzie mam... Nie wiem, gdzie mam blokować, w którym miejscu.
Wszędzie. Ale dobra, przeżyłam. Przeżyłam, jest dobrze.
Ja też przeżyłem.
Jest okej. Bo musisz na ten balkon chyba tu.
Tym... Dobra, jest.
Udało się?
Jesteśmy.
Dobra, ja tu jestem dalej, to ja w ten...
Jesteśmy.
Czekaj, ja mam granatowym daję portal dalej, dobra.
Mhm. Tylko co ja mam teraz?
Czy my mamy gdzieś jakąś rurkę dalej tutaj do ogarnięcia?
Czekaj, bo celują we mnie.
Tam jest!
Gdzie ty jesteś?
Za tobą.
Gdzie?
Tu. Czekaj, to ja muszę, żeby znowu była mensa, to muszę z granatowy.
Mhm.
O! I teraz musimy tu wskoczyć.
I co teraz?
Patrz.
Dobra.
Ty masz ze sobą tą kładkę, nie?
O, co? Tak, mam, celują w nas.
I tam są jakieś drzwi, coś są, patrz.
Mam. Idziemy do drzwi.
Tam.
Idziemy do drzwi ćwiczki.
Jak się wepchał w ogóle? Pełna kultura, Purpose, nie?
Tutaj, czekaj, tu jest jakiś zeskok. Tych drzwi się nie da otworzyć.
I patrz, tam są następne. Ale ja mogę tutaj znowu zrobić tak.
Okej.
Nie wiem, co nam to da, ale możemy tak podróżować.
No to podróżujmy na razie. No co, no przeszkadza ci podróżowanie? No fajne podróżowanie jest.
Absolutnie nie. Zwiedzamy mapę.
Tak jest.
I patrz! Tadam!
Ale to jeszcze nie koniec.
O nie!
O, fucking.
I nam zabrało wszystko, co mieliśmy do tej pory. Ale patrz, tu jest przez okno, można zobaczyć to, co się działo, więc ja mogę znowu zabrać to.
Mhm. Okej.
I na przykład...
Dać tu, no tylko że... Znaczy tu bardziej.
Tylko że nas posmaży.
Myślę, że tutaj.
O.
Tylko że...
Ty musisz tutaj osłonkę zrobić jakoś. Ty jesteś...
Ale ja skąd mam ją wziąć?
A nie dosięgniesz nigdzie?
Nope. Nope.
Ale lipa.
Chociaż czekaj. Jest, mam ją.
Dobra.
Dobra, dosięgnąłem, czyli tutaj muszę nas osłonić. No i wszystko, lecimy.
I pozdrawiamy Autosabotaż, która właśnie ponownie została dzielną legionistką. Ja ci dziękuję za wsparcie i platynowa lama dla ciebie na czacie. Nie, nie platynowa, złoty kibel, bo platynowa już była. Złoty kibel dla ciebie na czacie.
Temensa.
Mensano.
Co teraz?
Tam coś jest. To gotowy jesteś?
Gdzie? Ło, dobra. Ło, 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 ło.
Ale ty masz osłonę, prawda?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie mam ją postawić.
<laughs> Ja już widzę gdzie. <laughs> To ty miałeś najpierwsze tam chyba zeskoczyć. Bo tam, tak jak na poprzedniej mapie, one były tak pomiędzy tymi słupkami metalowymi.
Aha, tam, dobra, okej. Już zrobiłem osłonkę.
Dobra, to wchodzimy.
Teraz ty rób tego. Aha, i pomiędzy słupami mówisz, tak?
O tu gdzieś to było, tu, o tu. Więc jak przelecimy, to tylko że niżej, nie?
Mhm.
Podobno jak się dostanie do tych biur tam, to są companion cube'y za darmo rozdają.
Nie widzę, gdzie, nie widzę ich na razie.
Bo one gdzieś były, czekaj, bo myśmy lecieli jakoś tak i one gdzieś...
Dobra, otworzyłem coś. A nie, bo ty tutaj...
Ale to ja tam właśnie ten portal, tak.
Mhm.
Jak nas ten portal tam wiózł, to one gdzieś tutaj były, te. Ale popatrz, tu też da się coś postawić, tylko że my wtedy zlecimy.
Dobra, no to... Patrz, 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 patrz!
A,
Mensa!
widzisz, jak cię zainspirowałam?
Dobra. Zrzucaj.
<laughs> Czekaj, bo ja nie wiem, którym kolorem. Granatowym. Dobrze mówię?
Nie wiem. Tak, granatowym.
To Mensa. Podobno w tym biurze jest Companion Cube gdzieś.
Dobra. Tylko że...
Tylko że nas teraz...
Teraz nas Dobra.
To weź to wyłącz.
Go.
I włącz z powrotem.
No i kurde.
No i dobrze.
No i mensa.
I już, jesteśmy. Proszę cię.
I co teraz?
Dysk musimy znaleźć. Jest, mam. Jestem lepsza od ciebie.
Masz
Jak to się bierze już? <laughs>
<laughs> Wsadzaj.
I pyk!
Dyska w dziurkę.
I normalnie wygraliśmy.
You did it. You powered on the system. I'm fully connected. I
Chyba
Chyba pomogliśmy
can see
popełniliśmy błąd.
jej.
everything.
Tak.
No właśnie.
See, nothing bad happened. Excellent.
<laughs> Jak zawsze. No bo szybciej nas będzie złożyć na nowo w innym miejscu.
<laughs> Przejszliśmy!
Jesteśmy mądrzy.
Continue testing.
Udało się!
Jesteśmy najlepsi w ten gier. Dobrze, moi drodzy.
No kurde.
I tym optymistycznym akcentem będziemy się na dzisiaj żegnać z portalem. Ze mną był Purpose.
No hej.
Zapraszam do Purposza na kanał, on tam robi Minecrafty i inne takie mądre rzeczy.
Congratulations, you have completed Cooperative testing. Now it's time for the real I have a surprise for you.
I co? I ze mną były czatełki, które pozdrawiam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z portala.
Special for everyone finding and triggering.
Trzymajcie się i cześć!
Jo.
Don't disappoint me, or I'll make you wish you could die.